Masakra, dosłownie mam sekundę do wyjścia. O Boże, myślałam, że będę jechać tam, gdzie jadę 40 minut, a jednak godzinę 20, więc muszę wyjść wcześniej. Szybko nałożę ten krem przeciwsłoneczny z Round Lab. To jest, słuchajcie, teraz numer 1 w Korei, a ja go kupiłam w wersji, gdzie ona jest? Ja już go mam w wersji tonującej, różowej. Nie wiem, po co kupiłam tą wersję tonującą, bo ja nie lubię tonujących kosmetyków, ale tak myślałam sobie, że a może mi się spodoba. Ale nie, ja jak nie mam makijażu, to nie mam makijażu, a nie lubię mieć tak pół na pół, że wiecie, trochę makijażu, trochę nie. Okej, i zobaczmy, to jest podobno najlepszy krem przeciwsłoneczny na rynku teraz. A jadę, słuchajcie, na warsztaty, na szkolenie właściwie, na prywatne szkolenie makijażowe. I jestem super zajarana tym faktem, bo ja nigdy, ale to nigdy nie brałam udziału w podobnych zajęciach, nigdy nie uczyłam się sztuki makijażu i to po prostu robię dla siebie, bo właśnie dziewczyna, którą obserwuję, taka influencerka koreańska, można tak powiedzieć, no w sumie tak, no ona jest influencerką w sumie. Ona robi piękne makijaże i otworzyła studio makijażu, w którym właśnie uczy technik. No i się zapisałam, kurde, bo stwierdziłam, że w sumie, wiecie, może się nauczę czegoś fajnego na moje oko i będę mogła się fajniej malować, niż maluję się teraz. No ale tak, pakuję swoje wszystkie kosmetyki, których używam, pędzle i jakby ona na podstawie tej mojej kolekcji pokaże mi właśnie, jak robić makijaże, jak ona by robiła, jako wiecie, taka profesjonalistka na mojej cerze, więc jestem ciekawa w sumie, czy nauczę się czegoś takiego rewolucyjnego, co tak wiecie, mega zmieni mój styl makijażu. W ogóle zobaczcie, to są moje wszystkie kosmetyki, których aktualnie używam, plus pomadki i dwie paletki do cieni, których tutaj nie widać, ale tak to są moje kosmetyki. I ja jestem bardzo zadowolona z tego faktu, bo jest ich mało. A to oznacza, że jak się kończą, to mogę kupić nowe i mam radochę i wiecie, nie czuję, że mam tego za dużo, bo ja kiedyś miałam strasznie dużo kosmetyków, których nie używałam, a teraz wygląda to wszystko tak. Mam kocyk, zobaczcie.
<laughs> 딱 누른 다음에 이렇게 쫙 펴면은 이렇게 얇게 펴지거든요. 그 상태에서
그럼 이거 진짜 한국의 트렌드예요?
완전 딱 요즘에 어떤 샵을 가도 다 이런 식으로 메이크업을 해요. 왜냐면 오래 지속되니까.
Ej, no słuchajcie, szok. Mam dwie takie bardzo cienkie warstwy podkładu Double Weara ze Estée Lauder i wyglądam, jakbym nie miała w ogóle podkładu, ale skóra jest wygładzona. Powiem Wam, nie czuję się dzisiaj najlepiej i bardzo bym chciała zostać w domu. Zostać w domu, robić sweter na szydełku pod kocem i oglądać seriale, ale niestety no nie mogę tego zrobić, bo jest sezon kwitnących wiśni, więc wypadałoby wyjść z domu, wiecie, zmusić się, pokonać lenistwo i wyjść, zobaczyć kwitnące wiśnie, no bo to będzie taka, no to jest taka rzecz, której długo nie będę mogła później powtórzyć, bo nie będzie mnie w Korei na pewno wiosną następnego roku, więc nie będę ich widzieć przez jakiś czas. No, a teraz jest właśnie ten sezon. Wiśnie w Seulu wszędzie pięknie kwitną, jest ich naprawdę sporo, byłam w szoku, bo właśnie wczoraj zauważyłam, że nie jest, jest ich naprawdę dużo nawet, wiecie, po prostu przy normalnych ulicach. Ja nawet nie wiedziałam, że to są drzewa, wiecie, wiśniowe. Gdzie jest moja kawa? Ohydna ta kawa, nie polecam. Czekamy z chłopakami na Ashley, koleżankę chłopaków. Będziemy jechać na Yoido, żeby właśnie zobaczyć tam te kwitnące wiśnie. No i co? No i jest, korek jest, więc trochę czekamy długo. Ale no niestety tak jest w Seulu. He doesn't want to be on camera. <laughs> Alright. Hey guys.
So,
So we're doing mini mini vlog maybe.
well, we're just seeing.
Ej, serio, gdzie oni są? Aha, tutaj. <laughs> Andrew, how do you like cherry blossoms? Are you enjoying the view?
That's amazing. Almost as amazing as your beautiful Starbucks drink.
<laughs> Został zakupiony drink ze Starbucksa, Cherry Blossom Tea, coś tam, coś tam. Do zrobienia zdjęcia. <laughs> Więc został wypełniony full experience. No teraz mogę wymieszać. I can finally mix it.
Wow. Amazing. <laughs> Try it. Try it now.
Is it better?
Yeah, it's better now.
It's nice. It's not as sweet.
Yeah. Zobaczcie, dosłownie wszyscy sobie robią zdjęcia na tle tutaj krzaków, tutaj takie. Sam zapach jest, Boże, po prostu oszałamiający. No, tak jak mówię, właśnie nie lubię tej stacji, ale mają najpyszniejsze, najpiękniej pachnące mandziu, więc niech będzie. Tu można też kupić zawsze najbardziej randomowe skarpety. To jest tak pyszne. To są takie jakby gofry, malutkie gofry z budyniem w środku. Przepyszne, naprawdę. <laughs> No ja robię takie mieszane, <laughs> takie wave jakieś. Proszę.
Nie mogę się doczekać, aż zobaczę materiał, który nagrałaś.
A jesteś na YouTube?
Proszę bardzo, pani Joanna, Asia, Joacorka.
Dobry. Pozdrawiam serdecznie.
<laughs> Przyszedł kindetok, czyli placek z białej fasoli. Jesteśmy na Gwangjang Market.
Jesteśmy.
Rozdaję
Jesteśmy na Gwangjang Markecie. Weszliśmy właściwie bardzo spontanicznie, impulsywnie, bo zobaczyliśmy placki, które były w dokumencie o street foodzie na Netflixie.
Teraz.
No nie, nie jedz!
Laura, nie jedz, stój! Nam kogoś zatrzasnęli gdzieś chyba.
W ciele.
Dzień dobry.
O, wow.
Co się dzieje?
Zobaczcie, dostaliśmy od pana sour candy, tak po prostu <laughs> zostawił. Proszę, zostawił, byśmy się wszyscy podzielili.
Ej, to są żelki kwaśne?
Bardzo miło. To są cukierki sour candy.
Pokaż.
Robię tasting szybki.
Ale mega miłe, nie?
Uwaga.
W sumie.
Bardzo miłe. Uwaga, uwaga.
Ja w sumie mam
Poziom kwaśności
Poziom kwaśności w porównaniu do tych takich polskich jabłkowych kwaśnych.
Żenujący.
Tak?
To nie jest guma turbo.
A wiecie, właśnie turbo.
Ale guma turbo była dobra, ona była słodka, guma szok była.
Tak.
Szok!
Szok! No,
To nie jest szok żaden.
Szok turbo jest najlepszy. Ej, a lubicie, w aptekach są takie jakby gumy, takie podłużne, je się otwiera i one mają takie jakby dziurki trochę pomiędzy.
Czemu my Polacy od razu kurwa narzekamy, co? Pan nam dał za darmo. A my w porównaniu do szoka. Asia, co masz?
Nie
Zobaczcie, jak idziecie do publicznej toalety, to czasami w takim sketchy miejscu, jeśli jesteś takim jak to,
To musisz poprosić o papier.
to prosisz o papier.
W zasadzie to on leżał, ale na wszelki wypadek zapytałam, czy go mogę wziąć do toalety, żeby nie było, że go kradnę.
No i co, jak to wygląda?
Modlę się o ciebie.
Ale nie zapowiada się, jakby była tragedia, chociaż te drzwi takie. No, powiem wam, super się cieszę, że właśnie się widzę tutaj z dziewczynami i z Cashem tam. Bo miałam teraz taki stresujący okres i po prostu wyjść, zobaczyć, pogadać po polsku z Polakami, pożartować, to jest dla mnie przyjemne, super doświadczenie teraz, nie? Więc zobaczcie, jak fajnie, słyszę język polski. Zobaczcie, co ja tu mam. Nic właściwie szczególnego, chociaż może pokażę maszynki do golenia, a to oprócz takich pierdół, które tu mam, typu sałatka jutro na śniadanie. Ostatnio, powiem wam, ostatnio mam właśnie obsesję na punkcie jedzenia, myślenia o tym, co jem znowu, w tym sensie, że chcę jeść zdrowo, bo wiecie, nie zastanawiałam się przez bardzo długi czas, mieszkając tutaj i teraz w Korei, co jem i jadłam po prostu to, co było mi pod ręką. I tak jak później miałam taką refleksję na temat, co to jest w ogóle za rodzaj jedzenia, to wszystko, wiecie, przetworzone, wszystko pełne cukru, sody, sodu, soli, wiecie, generalnie takie mega sztuczne jedzenie, więc staram się chociaż jeden taki posiłek w ciągu dnia jeść, gdzie no, główną rolę odgrywają warzywa, bo czuję się gorzej, wiecie, bo jednak w Polsce to cały czas jadłam gotowane jedzenie domowe, sama sobie gotowałam, a tutaj no też staram się właśnie gotować, ale to jeśli Was ciekawi temat mojego odżywiania w Korei, to możemy o tym kiedyś pogadać. Kupiłam taki krem Cell Fusion C marka, która jest już dostępna w Polsce. Kupiłam sobie, o Jezus, jakie duże, ty, no rzeczywiście nie pomyślałam, 100 ml. Ale to jest, słuchajcie, taka porządna tuba tego kremu. To jest nawilżający, lekki krem w formie żelu, który ma w składzie kwas salicylowy. No i on jest reklamowany jako taki, który, wiecie, idealnie będzie utrzymywał to pH 4,5 skóry, poziom pH oraz redukuje, nie redukuje, tylko kontroluje wydzielanie sebum na skórze. Zaraz użyję tego kremu z Cell Fusion, żeby zobaczyć, jak on A no wiecie, jak on po prostu się sprawuje, jak on działa, bo będę chciała go użyć jutro. Ostatnio coraz lepiej sobie radzę z takim rutynowym życiem. To znaczy, potrzebowałam ułożyć sobie rutynę i ja nigdy nie byłam osobą, która miałaby jakąkolwiek rutynę. I ja po prostu zawsze wieczorem robiłam to, na co miałam ochotę, nie myślałam, o której godzinie powinnam iść spać i jakby totalnie noc to zawsze była taka pora dnia, w której ja czułam się najlepiej. Tak samo mój brat. Więc tym bardziej jak przeprowadziłam się i w Warszawie mieszkałam z moim bratem, to tym bardziej po prostu, wiecie, zawsze siedzenie do drugiej. I to jest normalne, absolutnie normalne, tylko że w momencie, w którym musicie wstawać codziennie maksymalnie o 7 rano, no to zaczyna to być problematyczne, bo po prostu po kilku miesiącach takiego życia tutaj w Korei, wiecie, 4 godziny snu, zauważyłam, że no o wiele gorzej się czułam, też moja skóra się pogorszyła, to znaczy, wiecie, widać było, że jestem taka przemęczona i o ile jedna taka nocka raz na jakiś czas by mi nic nie zrobiła, to jednak takie, wiecie, kilka miesięcy ciągłego takiego niedoboru snu bardzo źle na mnie wpłynęło, więc bardzo się cieszę, że teraz tak bardziej świadomie podchodzę do tej kwestii. Wygląda tak. Taki... Ej, no wiecie co? Powiem wam, bardzo mi się podoba konsystencja tego kremu. O wow, jestem pod wrażeniem. I ma taką fajną żelową konsystencję, gęstą, ale lekką. Bo mogłaby być, wiecie, rzadka i lekka, ale ona jest gęsta i lekka, bo widzę, że już czuję, że zaraz ona się wchłonie. No, zobaczymy. Pani, chyba spoko.